Sprawdziłem bazy partii na różnych poziomach i w szoku byłem, kiedy odkryłem, że na tym niskim poziomie prawie 25% zawodników wpada w tę pułapeczkę. Więc ustalmy sobie, w jaki sposób reagować na gambit Englunda, a też w tym nagraniu wynalazłem partię, która zaprezentuje wam, że może ten gambit wcale nie jest tak idiotyczny, jak na pierwszy rzut oka wygląda. Więc tak jak widzicie, czarnymi gra tutaj Aman Hambleton, znany z kanału Chessbrah, czyli streamer dosyć popularny i on lubi sobie blicki bulety naparzać i właśnie tego Englunda gra z najlepszymi na świecie i zadziwiająco dobrze mu to wychodzi. No dobra, więc o co tutaj chodzi? No oczywiście pionek za darmo, więc następuje bicie. No i teraz czarny sobie tego pionka atakuje, a biały najczęściej po prostu broni. No i tutaj zaczynają się dziać dosyć specyficzne, dosyć dziwne rzeczy, ponieważ następuje posunięcie hetman E7. I hetman E7 jest dosyć jadowitym podejściem. Dlaczego? No bo plan jest tutaj jakby prosty, czyli czarny będzie chciał oczywiście zbić na E5, no i po to też hetman jest tutaj potrzebny. Co zazwyczaj robi biały? Biały zazwyczaj gra goniec F4, żeby po prostu tego piona zabezpieczyć. I jest to jak najbardziej prawidłowe podejście. Chociaż powiem wam, ja sobie kiedyś analizowałem tę pozycję, po tym jak kiedyś właśnie w Blitzu przewaliłem białymi. I tutaj jest dosyć ciekawe hetman D5. Hetman D5 dosyć wredne, no bo zabezpieczamy tego pionka, a kiedy przeciwnik gra F6, żeby się tego piona pozbyć, bo inaczej nie ma jak się rozwinąć, no to tutaj bicie, skoczek sobie odbija, no i odchodzimy sobie na B3, jest w miarę zdrowy pion więcej. Tutaj jeszcze problemy z rozwojem, także pozycja dosyć przyjemna i wydaje mi się, że tym ruchem hetman D5 najlepiej jesteś w stanie tutaj udowodnić oponentowi, że ta koncepcja raczej jest do kitu. Ale wielu zawodników gra goniec F4, no bo to wygląda bardzo naturalnie. No i teraz zaczynają się dziać ciekawe rzeczy, ponieważ okazuje się, że tutaj czarny może zamatować w zaledwie 8 posunięć, jeżeli biały nie będzie czujny i autentycznie 20 kilka procent <laughs> zawodników na niskim poziomie wpada w tę pułapkę. Hetman B4, szach. No i tutaj sprawa jest oczywista. Wisi król, wisi goniec, więc właściwie pozostaje się wycofać. No i teraz następuje bicie na B2.
I w takiej pozycji najlepszym zagraniem jest skoczek C3. I to właśnie zostało zagrane przez pana Bortnyka. To właśnie poszło w tej partii, więc oczywiście to sobie przeanalizujemy. Ale pułapka opiera się na tym, że bardzo narzuca się goniec C3. No bo tutaj oczywiście wieża jest zabezpieczona, pion jest zabezpieczony, hetman jeszcze wisi po drodze, więc wydaje się, że wszystko się tutaj zgadza. No ale wchodzi goniec B4. No i to jest koniec pieśni. Dlaczego? Jeżeli nastąpi bicie, no to nie ma jak zabezpieczyć piona z C2 i po prostu wjeżdżają widły. No już nie mówiąc o tym, że wieża tutaj wisi, więc jakiekolwiek odchodzenie skoczkiem, no to będzie problem. W związku z tym najczęściej zawodnicy grają hetman D2, no i teraz następuje bicie na C3 i białemu się wydaje, że okej, no zbiję hetmanem, wieżę obroniłem, wszystko fajnie. No ale wchodzi hetman C1 z matem. I naprawdę ta pułapka ma niesamowicie dobre statystyki, szczególnie na Blitzu. W szoku byłem jak dobre, bo mi się <laughs> wydawało, że tam nawet na tym niskim poziomie to będzie, nie wiem, maks jakieś 5%, a nie 25%. No ale dobra. Także teraz już będziecie wiedzieli, w jaki sposób na to reagować. No a zobaczmy sobie, co tutaj zagrał Bortnyk, ponieważ główny wariant wcale nie jest taki prosty, jak Stockfish próbuje wskazać. Tutaj ze Stockfishem się nie zgadzam. Wydaje mi się, że ta koncepcja hetman D5, którą Wam zaprezentowałem wcześniej, to jest przyjemniejsza koncepcja, lepsza koncepcja. Natomiast Stockfish poleca białymi iść w ten wariant. No i teraz wisi ten skoczek, ale biały kontruje i tutaj następuje taka ofiara tego hetmana. No i teraz podliczmy, jak tutaj sytuacja wygląda materialnie. Jest goniec, skoczek i jeszcze w gratisie pionek za hetmana. Więc goniec, skoczek warte po 3 punkty plus pionek 7 punktów materialnych, za hetmana wartego 9 punktów, więc 2 punkty materialne w plecy. Natomiast trzeba powiedzieć, że pozycja czarnego jest naprawdę solidna. Zauważcie, że tutaj piony na startowych pozycjach, więc czarny może sobie zadecydować, jak się tutaj ustawiać i mimo tej przewagi materialnej naprawdę niełatwo jest udowodnić, że ta pozycja czarnego jest zła. Tym bardziej, że no, pozycja dosyć otwarta, para gońców, naprawdę nie jest łatwo. I Aman Hambleton, występujący pod nickiem NVB na chess.comie. No chłop rozegrał kilka tysięcy partii w tej pozycji. No i muszę powiedzieć, że statystyki ma naprawdę niezłe. Szczególnie też dzięki temu, że on to głównie gra na 3+0 czy na 1+0, a jest kurczę strasznie szybki, więc no ciężko się z nim gra. No dobra, więc w partii poszło E3. Bardzo naturalne zagranie, żeby kontynuować rozwój. Czarny skoczek F6, nastąpiło goniec D3, roszada, roszada i D5. Więc zauważcie, że tutaj czarny no, po prostu kontynuuje rozwój, nie robi nic fikuśnego. Przede wszystkim też nie robi sobie jakichś dodatkowych słabości. I w tym momencie, no biały oczywiście zakończył rozwój i no trzeba grać naprawdę bardzo precyzyjnie, żeby udowodnić, że ta pozycja czarnego jest do kitu. Mianowicie w tej pozycji absolutnie konieczne jest zagranie posunięcia C4, żeby na maksa tutaj pootwierać linię, żeby wieże białego mogły wkroczyć do akcji i oczywiście też im bardziej otwarta jest pozycja, tym więcej słabości potencjalnych, które hetman może atakować. Więc otwarcie pozycji na korzyść białego. Natomiast w partii niemrawe H3, no i tutaj czarny od razu się ustawia po linii D, żeby to C4 kontrować. W partii poszło A3, no to już śmierdzi, prawda? Widać, że Bortnyk tak no nie bardzo ma wenę na tę pozycję, a gość jest naprawdę totalnym szefem, 3100 ranking, więc no to jest nawet wyższy ranking niż Duda. Widać, że gość coś tam potrafi przesuwać te figurki. W partii B6, żeby oczywiście ten pion z B7 nie podwisał, hetman E2, no i goniec D6. Zobaczcie, że tutaj <laughs> czarny po prostu trzyma tę pozycję, no i rozgląda się, gdzie są jakieś słabości w obozie rywala. I w partii następuje F4 i to już komputerkowi się nie podoba, choć z ludzkiego punktu widzenia mogło się wydawać bardzo logiczne, ponieważ biały ma hetmana, do czego się hetman przydaje? No przede wszystkim do atakowania króla, więc faktycznie marsz pionami na królewskim, żeby tutaj czarnego króla osłabić, wygląda bardzo spoko. Problem z tą koncepcją jest taki, że tutaj pion E3 jest dosyć słaby, a wiadomo, jak się pojawia u przeciwnika jakaś słabość, to dobrze zaatakować, więc Aman zagrał tutaj po prostu wieża E8, no i wygląda to oczywiście bardzo logicznie.
Biały odpowiedział tutaj ruchem skoczek B3 i przyznam szczerze, nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ten pion z A3 nie został zabrany, bo no z jednej strony ten pion nie jest jakimś kolosalnym atutem, no ale jednak otwiera drogę koleżce z A7, żeby zasuwać po prostu do pola przemiany. Więc taka koncepcja wygląda w sumie dosyć logicznie. Natomiast mam wrażenie, że obaj zawodnicy zafiksowali się wokół koncepcji wieża E3, hetman E3, goniec C5 i biały się przed tym obronił, a czarny próbuje teraz tego skoczka wygonić, żeby jednak tę koncepcję przeprowadzić. W partii hetman F3, pion poszedł jeszcze dalej, skoczek D4, po prostu wybicie, odbicie, no i teraz w ogóle skoczek E4. No i tak jak patrzę na tę pozycję, no w ogóle nie czuję tego braku hetmana, prawda? Tak niby tutaj powinny być jakieś grubsze problemy, jakiś atak na króla, no ale w sumie czarny nie ma żadnych słabości, wszystko ma elegancko zabezpieczone, no i po prostu ciężko się do czegokolwiek przyczepić. Mało tego, można tutaj jeszcze zagrać po prostu goniec B7, żeby umocnić tego skoczka na E4 w razie potrzeby. No i tutaj chyba jedyna szansa to będzie gdzieś tam manewrowanie, maszerowanie tymi pionami na skrzydle królewskim. No ale dobra, tu końcówka przede wszystkim was szokuje. W partii bicie, odbicie, hetman E3. No i teraz pięknie tutaj gońce czarnego zostają skoordynowane. No to muszę powiedzieć, że okej, cały czas Stockfish stwierdza, że jest przewaga po stronie białego, że ciągle ta pozycja lepsza, no ale tego się nie czuje, a przede wszystkim widać, jaki tutaj potencjał drzemie w tych gońcach. Jeżeli na przykład uda się zgarnąć piona A3, no to ten pion za 4 naprawdę będzie kolosalnym zagrożeniem. A też kolejna ciekawa kwestia, bardzo ładnie tutaj czarny ustawia się, żeby nie dopuścić do otwarcia linii. Bo przez to, że nie ma otwartych linii, no to te wieże białego nie bardzo mają jak się zaktywizować. No ale dobra, tutaj pan Oleksandr ma właściwie <laughs> swój główny plan i ten plan realizuje, czyli leci tutaj z atakiem. Czarny zagrał C6, no C6 było tutaj fatalną podstawką, trzeba powiedzieć, no bo oczywiście wchodzi bicie, ale w partii po ruchu C6 poleciało od razu H5, czyli biały dalej leci tutaj ze swoim atakiem na królewskim. W partii nastąpiło B5, więc teraz już blokada. No i faktycznie skrzydło hetmańskie zaklajstrowane na amen. Przede wszystkim posunięcie C4 jest teraz niemożliwe do przeprowadzenia, więc ten goniec ma tutaj niezwykle stabilną pozycję.
Hetman H6 oczywiście cały czas nie jest groźne, bo zawsze goniec F8 można się obronić, także luzik arbuzik. No i tutaj w partii <laughs> faktycznie biały no niby osłabił czarnego króla, ale tak de facto osłabił siebie. Ten pion F6, który miał się tutaj przydać w ataku, no to się nie <laughs> przydaje wcale. Mało tego, trzeba go bronić. No i w partii faktycznie ten pion poległ. No i teraz już problematycznie ta pozycja białego wygląda i to znacząco. No bo teraz właściwie tylko czekać, aż ten pion z linii E ruszy do akcji. Więc bardzo dobra ofiara tutaj nastąpiła, żeby uprościć sytuację. Teraz czarny nie ma tej pary gońców, która mogłaby narobić kłopotów. Natomiast dalej trzeba grać precyzyjnie. I tutaj właściwie kluczowe było to, żeby przeprowadzić D5 i rozbić te pionki. No i wtedy faktycznie te wszystkie piony znikają, no i na jednym skrzydle no to będzie remisik. Ale w partii poszło C4, no i tutaj troszeczkę się zamotał zawodnik grający białymi, ponieważ <laughs> zobaczcie, co tutaj czarny zrobił. Bardzo fajna sztuczka, nawiasem mówiąc. Dopchał tego piona na H4, no i wjechał gońcem na G3. I teraz brakuje tylko wieży na E1, no i będzie po prostu mat. I tutaj jeszcze po ruchu hetman D8 dało się bronić, no ale się połasił na piona biały, no i tutaj wieża E7 z nieuchronnym wieża E1, no i to już absolutnie bezproblemowo czarny zrealizował. No tutaj figura więcej, ale no to już była po prostu formalność, jeszcze tam liczył biały na pata, ale się to udało bezproblemowo zrealizować, no bo tu jest dorabiany hetman i za chwilę mat. No więc zobaczcie, ten Gambit Englunda, ja zawsze byłem pewien, że to jest no po prostu totalny idiotyzm, że no to po prostu nie ma racji bytu. No i faktycznie, ze sztokfiszowego punktu widzenia to jest bzdura, ale z praktycznego punktu widzenia są naprawdę spore problemy. Także miejcie na uwadze tutaj ten wariant hetman D5, nie wchodzicie we wszelkie te sprzeczki, wychodzicie tutaj z czystym pionem więcej, no i reszta to już kwestia realizacji przewagi.